Widzieliście kiedyś grubasa z mieczem świetlnym? Ziółką! Ale się zesrałem. Co ty zrobiłeś? Auto mi rozwaliłeś! A! To jest mój przyjaciel, tak? Ja naprawdę nie jestem samotny. <laughs> Uuu, beknąłem na siłę, lol. Nie wiedziałem, że tak potrafię.
Łop, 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 buba, buba, łop, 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 łop.
Oj, od razu dokuczać. Parę dźgnięć nożem. Dajcie spokój. Delikatny odruch wymiotny. Delikatny. No to to będzie tak. Lech Kaczyński, Jarosław Kaczyński, no i Dodo oczywiście. Jedna koza mówi do drugiej, ty kozo głupia. Something in the way. Sarze odkręcił się kolczyk w języku, więc ja swoim językiem z powrotem go przykręcałem.